Halo, halo, z tej strony Vardes, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta i w dzisiejszym dniu będziemy budować, jak widzicie tutaj z tyłu, wiatrak czy też młyn, w zależności kto jak wpisuje. Zbudujemy go na trybie Creative, bo dlatego, że już go tutaj zbudowałem, jak widzicie, przełączymy się, zaraz wam pokażę, o, tyle kamer. Zbudowałem go już tutaj na serwerze survivalowym, ale jako że bardzo długie odcinki zawsze były z tych serwerów survivalowych, jak ja to budowałem, no bo niestety tu nie ma latania, więc stwierdziłem, że gotowy, że tak powiem, młyn będę wam pokazywał na początku, czy też jakiś budynek, a następnie będę przechodził na tryb kreator, dzięki czemu będę mógł szybko wam wybudować, jak widzicie, prosty, ładny wiatrak. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, kliknijcie przycisk subskrybuj poniżej tutaj ekranu, taki czerwony, a także dajcie lajka i napiszcie komentarz, czy podobają wam się filmy przede wszystkim, a jeżeli nie, to dlaczego nie i co byście poprawili w tym filmie. Tymczasem przejdźmy do budowy tego młyna. Młynu. Ok, a więc jesteśmy na trybie kreatywnym. Jak widzicie, tutaj przygotowałem sobie małą ściągę. Niebieskie, tutaj niebieska wełna będzie oznaczać tutaj bloki drewna, które będziemy stawiać. Musimy postawić 5 bloków w górę, czyli raz, 2, 3, 4 i 5, dokładnie. I teraz lecimy wszystkie bloczki. I jeszcze tutaj nam zostało. Ok, mamy już wybudowane, to teraz budujemy drugie pięterko, dlatego sobie zaznaczyłem tutaj takim czerwoną wełną, że tu będzie już drugie piętro nam wystawać. I tu tak samo 5. Ale jakby tego było mało, potrzebujemy jeszcze kolejne 5 w górę. Ok, jak widzicie, mamy już wybudowany cały trzon. Teraz musimy zbudować ścianę. Ścianę będziemy robić z desek. Powiedzmy, że tutaj zrobimy wejście. Czyli już sobie to odznaczymy. Hops. Czyli tu mamy wejście i tu dalej będziemy robić okna. Ok, następnie tutaj robimy drugie pięterko.
I tutaj robimy ostatnie piętro. Tyle, że będzie ono się różnić, ta jedna ściana będzie się różnić tym, że jak tutaj mamy wejście, ta cała ściana musi zostać tutaj bez żadnego okienka, bez żadnych wejść, dlatego że z tej strony będzie wiatrak. Jak widzicie, tak będzie wyglądać, ogólnie będą wyglądać ściany. Teraz zrobimy tutaj daszek. Daszek zrobimy po prostu z ciemnych płotków. Jak widzicie, ta konstrukcja jest bardzo prosta, dlatego każdy będzie mógł ją tak naprawdę wybudować. Nie jest wcale skomplikowana. Wystarczą tylko dwa rodzaje drewna. Jeżeli na przykład nie będziecie mieli tego ciemnego drewna, a jedynie takie zwykłe, wtedy możecie użyć innych bloków. Chodzi o to po prostu, żeby jeden był ciemniejszy, a drugi był jaśniejszy. Ok, tu musimy sobie postawić dla pomocny. Od razu go usunę za pamięci. Ups, tutaj stawiamy. I jak widzicie, mamy już daszek. Dobra, drugą częścią jest to, że tutaj trzeba postawić płotki. W ten sposób. To musimy usunąć. I następnie tutaj deski na to popostawiamy. Ok, czyli mamy już tutaj taką podstawę. Tutaj zapomniałem, też powinno być zakryte. To zobaczycie później dlaczego. No i wstawmy tutaj szyby. Już jak widzicie, dosłownie w chwilę, u mnie przynajmniej w chwilę, u was na survivalu może to być dłużej. Mamy już całą bryłę budynku. Tutaj jeszcze ja zawsze stawiałem lampki, żeby po prostu jakieś potworki nam się tu nie pojawiały, żeby ładnie było to oświetlone. I następnie tak, następnie musimy wybudować tutaj, już wam mówię, wiatrak. Wiatrak budujemy, musimy zobaczyć, dlatego że musimy dosłownie na 3-4 odległości, dlatego żeby nie przylegały, ewentualnie później wiatrak nie przylegał. Czyli tu będzie wiatrak, tu jeszcze potrzebujemy jedno. I następnie będziemy budować tutaj śmigła, mogę tak powiedzieć?
W ten sposób. I teraz tak, jak to wybudujemy? Tak jak dosłownie tutaj w tym projekcie, jak widzicie, tu pójdzie do góry, tu też pójdzie do góry i dwa w dół. I tutaj głównie chodzi o to, ja na przykład czym ja sobie pomagam? Liczę sobie tutaj te płotki, czyli 1, 2, 3, 4, 5 na wielkość. Zawsze musi być tutaj tych 5 płotków. Tak mi przynajmniej to pomaga, a jeżeli wam nie, to zróbcie sobie po prostu zdjęcie i zerkajcie co chwilę na nie. Mam nadzieję, że wam się na pewno uda. Ja też będę sobie zerkał, żeby się nie pomylić. Ok, zobaczmy, ile tutaj mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj jak tutaj było poziomo, tu musi być pionowo. Czyli cyk do góry. Będzie, będzie. Ok, teraz w tą stronę. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, <clears throat> teraz bierzemy wełnę i wypełniamy to wełną. Dobra, więc teraz będziemy meblować środek. Tylko jeszcze tutaj od zewnątrz postawimy bruk w miejsce czerwonej wełny. I dzięki czemu będziemy mogli tu wejść. I teraz tak, co robimy na podłoże? Na podłoże ja położę tak jakby najjaśniejsze drewno. Do tego, no, że jeżeli tutaj będziemy przerabiać mąkę, no w takim wypadku no to pewnie będzie tak, wiecie, bardziej biało. Hopsa, mamy. I w tym momencie muszę sobie wybrać tutaj jeszcze tak jakby taki drewniany słup, który będzie na samym środku. Odmierzcie sobie, żeby to był sam środek. I jedziemy do samej góry praktycznie. Albowiem tutaj gdzieś był wiatrak, z tego co pamiętam. Tylko teraz, gdzie jest wejście? Tu mamy wejście, czyli raz, dwa, tutaj. I stąd będzie dalej przebiegać tabelka, dlatego tutaj też nie ma okna. I wprowadzamy ją tu. Dlatego, no, że jak te wiatraki się kręcą, wtedy to napędza tutaj ten okrąg, jak potem, znaczy no tego nie zobaczycie, musielibyście zobaczyć taki prawdziwy młyn, jak funkcjonuje. Ale będzie napędzać tutaj i tutaj będziemy mieli później mąkę. Ale to zobaczycie, jak to zrobimy. Teraz tak. Tutaj musimy postawić schody na górę, dlatego że będą to dwa piętra.
To oczywiście niszczymy te nasze pomocnicze, co na początku je postawiliśmy. Pomocnicze te kłody drewna. I wypełniamy to, jak widzicie tutaj robimy tak jakby następne piętro. Ok, mamy tutaj następne piętro. Tutaj zostawiamy tą dziurę. Później zobaczycie dlaczego. I teraz tak. Tutaj musimy postawić sobie jeszcze jedną tak jakby belkę. I od niej będzie szło coś takiego. Możemy to zniszczyć. I następnie przejdźmy jeszcze tu u góry. U góry będziemy robić tak samo. Czyli postawimy ciap w dół, niszczymy. Tu potem zrobimy drabinę. I tutaj jeszcze takie coś. Ops, niestety musimy to trochę wyżej postawić jednak. Niszczymy. Ok, co jeszcze tutaj możemy wybudować? Tu u góry raczej już wszystko zostawimy. Tutaj postawimy jeszcze lampki, żeby nam troszeczkę rozświetlić, chociaż to też niszczymy, przepraszam Was. Dlatego, że to też były pomocnicze, tak jakby drewienko. Tutaj robimy oświetlenie tego drugiego piętra. Ops. I prawie mamy zrobione. To pierwsze piętro i tutaj podłoga, więc już jest pewien sukces. Jak na razie, jakbyście chcieli zobaczyć, wygląda to tak. A teraz przejdźmy do dalszego meblowania. Ok, już jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, zrobiłem tutaj schodki i drzwi oraz tutaj oświetlenie. Dałem taki półbloczek desek i tutaj lampki. Zapomniałem wtedy tego oświetlić. Dobra, i w tym momencie będziemy to meblować. I teraz tak, tutaj mam taki proszek biały. Jednakże jeżeli nie macie takiego białego proszku, możecie użyć wełny. I robimy takie, stawiamy takie 4 bloczki i trapdorami je obudowujemy. To będzie nasza tak jakby mąka, która będzie tutaj już przemielona i będzie nam spływać, prawda? Następnie ja jeszcze stwierdziłem, że tutaj sobie obuduję tak samo tym samym. Ok. Tutaj tak samo będziemy musieli obudować.
I jako że no tutaj będzie się tworzyć mąkę tak naprawdę, no więc przydałoby się, żeby trochę tej mąki na ziemi było, prawda? Więc rozstawiamy w takich losowych miejscach. Przy okazji tutaj jakiś taki na książki, jakiś, nie wiem, spis prowadzić trzeba, prawda? Ile tej mąki wyprodukowaliśmy. I tutaj wstawiamy beczki, czy tam można powiedzieć, że to mogą być też worki, w zależności, no gdzieś musimy przechowywać, że tak powiem, tą mąkę. Tutaj możemy postawić łóżko, a tutaj na przykład jakąś skrzynkę. I na przykład jeszcze gdzieś byśmy te skrzynki postawili, może tutaj skrzynka na jakiś hajsik lub no nie wiem, cokolwiek. Co by jeszcze tu się przydało? Na pewno na górę postawilibyśmy tak jakby zboże. Ja zastosuję tak jakby tego bloczku. Niestety nie spotkałem jakiegoś takiego innego, które odpowiada zbożu, ale myślę, że to też będzie takie, nada się po prostu do tego. Tutaj też jeszcze postawmy trochę tej mąki, niech będzie. Tutaj już na podłodze trochę jej jest, może jeszcze trochę jej rozsypiemy. Ok. Teraz jeszcze od drugiej strony byśmy tutaj zrobili zabezpieczenie, żeby nie wypadać. Ops. Dokładnie, to możemy zniszczyć, w sumie nie potrzeba. Tutaj możemy położyć się spać. Działa, działa, możemy się położyć. Przetestujemy przy okazji. Ok, wstajemy. Tutaj jeszcze nam by się coś przydało, prawda? Może poszukajmy jakichś książek, skoro tutaj takie zapiski są prowadzone. Ops, nie to. O, czyli można powiedzieć, że tutaj jest księgowość. No i dobra, to może jeszcze bym trochę zmienił. Ohoho, tak, zróbmy. I poszukajmy jeszcze tego bloku, który odpowiada, tego choppera. O, nie tak. Dobra. W takim wypadku jeszcze tu będziemy musieli, chociaż nie, nie będziemy musieli przesunąć, bo jeżeli zrobimy tak jakby coś takiego, dzięki temu to będzie nam spadać tutaj na dół. Tu jeszcze przydałaby się jakaś drabina, prawda? Poszukajmy więc drabiny. Opsa. I tu będą wsypywać, tu będzie to mielić i to będzie zeskakiwać tutaj na dół. I tak prezentuje się właśnie nasz młyn. Myślę, że więcej tutaj do środka już nie będę dodawać. I tak miejsce jest, myślę, że dość wykorzystane.
Tutaj na dole widzicie jednak jeszcze źle ten chopper. A mam już pomysł, jak go zamontować. Zrobimy tak. I hop. O, idealnie. Tutaj będzie wpadać to przemielone ziarno. No i tutaj będziemy mieli mąkę. Tutaj będziemy prowadzić tam jakąś księgowość. Tu będziemy mogli tą mąkę w sumie położymy troszeczkę. Widzicie, tu jeszcze sobie przygotowałem parę tych. W razie czego jakby ktoś nie miał właśnie tego piasku, wtedy można użyć też wełny, ona też fajnie imituje tutaj mąkę. A zapomniałem jeszcze dodać tutaj pajęczyn, więc w niektórych miejscach, o może nie tutaj, dlatego że nie będziemy mogli wejść po schodach, ale w niektórych miejscach można jeszcze rozstawić, żeby po prostu jakiś takiego klimaciku tutaj to dodało. I może tu jeszcze gdzieś w rogach. Opsa. Dobra, ale byśmy tu jeszcze w takim wypadku jakiś daszek zrobili nad wejściem, żeby to jakoś ładniej tutaj wyglądało. Więc powiedzmy, szukam ciemnego drewna. Czy znajdę tutaj to ciemne drewno? Jest. Ok, zrobimy tutaj mały daszek. Ops. Ops. I jeszcze przydałoby nam się jakieś oświetlenie lampki. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie lajka, kliknijcie subskrypcję, taki czerwony przycisk poniżej, a także zostawcie komentarz. Jak widzicie, cały wiatrak był dość prosty do zrobienia. Tutaj jeszcze Wam pokażę, jak on dokładnie wygląda. Jak widzicie, nie ma on jakichś ciężkich rzeczy, więc bardzo łatwo, myślę, go wybudujecie. W środku tak samo nie jest on zbytnio skomplikowana, prosta bardzo konstrukcja, bo bardzo mało rzeczy do zbudowania w środku, więc myślę, że bardzo fajnie będzie prezentować się w waszej wiosce. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego fanpage'a, link do niego znajdziecie w opisie pod filmikiem, a także link do innych poradników, a także do innych po prostu budowli, które wybudowałem wcześniej. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!